Kije KOMPERDELL Touring CONTOUR TITANAL POWER LOCK, renomowanej austriackiej marki KOMPERDELL. Wykonane z titanalu HF, materiału o wytrzymałości stali lecz o 1/3 lżejszego oraz odpornego na korozję. Z najbezpieczniejszym systemem zamykającym Power Lock. Idealny dla uprawiania trekkingu, łatwa i szybka regulacja długości, nawet w najniższej temperaturze w rękawicach. Kijki są pięknie wykończone, naprawdę przyjemnie wziąć je do ręki, po prostu czuć ich wartość. Waga tylko 246 gramów. Maksymalna długość to 140 cm. Po złożeniu 69 cm. Przedłużony uchwyt z pianki EVA zapewnia szybką zmianę długości kija oraz komfort użytkowania podczas pokonywania trawersów. Posiada wysoką absorpcję wilgoci. Końcówka kija zakończona węglikiem wolframu. Węglik wolframu jest związkiem chemicznym zawierającym wolfram i węgiel. Z powodu jego dużej twardości używa się go w narzędziach tnących, pociskach, wygładzarkach i łożyskach. W komplecie są talerzyki Vario Mini, ale dodatkowo jako gratis dostaniesz nakładki trekkingowe oraz talerzyki zimowe.